Coś mu się stało, stracił przytomność i chyba mu się noga wykła. Panie, ja nie wiem, co zrobić.
E, Niech pan posłucha, czy pacjent jest, e, czy pacjent oddycha?
No jeszcze oddycha.
A może pan zlokalizować miejsce, w którym się znajdujecie?
Znajdujemy się na ośrodku turystycznym Czardworek. To jest Przysietnica osiem osiem dwa.
E, Dobrze, ja za chwilę wyślę do pana dwa zespoły ratownictwa medycznego, żeby posz- przeszukały teren. E, Niech pan mi powie, jak pan się nazywa.
Marian Kociniak.
Okej, proszę się nie rozłączać, ja już wysyłam dwa zespoły ratownictwa medycznego. Proszę obserwować stan pacjenta, czy oddycha e, i czy się nie... Pod...
Właśnie ja nie wiem, gdzie jest. Ja, ja nie, nie widzę tego pacjenta. Ja, ja uciekłem, ja się boję.
Dobrze, ja już wysyłam zespoły ratownictwa medycznego.
Dobrze, to ja się rozłączam. Panie, ja się rozłączam.
Dobrze, dobrze, dziękuję panu za, za uwagę.
Czekamy, czekamy.
W jakiej pozycji powinien pozostać poszkodowany do przyjazdu karetki? Poszkodowanego należy pozostawić w pozycji, w jakiej go zastaliśmy, z wyjątkiem sytuacji, gdy miejsce jest niebezpieczne dla poszkodowanego lub osoby udzielającej pomocy. Poszkodowany leży twarzą w dół i nie reaguje. Należy obrócić go na plecy. Poszkodowany ma problemy z oddychaniem. Należy ułożyć go w pozycji bezpiecznej. Zadzwonić na numer telefonu dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć lub sto dwanaście. Po uzyskaniu telefonicznego połączenia odpowiedz na kilka pytań do dyspozytora, na przykład co się stało, jaki jest stan osoby wymagającej pomocy, gdzie to się stało, ewentualne dane osobowe osoby potrzebującej pomocy, kim jesteś jako osoba wzywająca. Jeżeli jest to wypadek, zabezpiecz miejsce wypadku. Dyspozytor pogotowia ratunkowego już sam powiadomi inne służby ratownicze potrzebne na miejsce zdarzenia, więc straż pożarną i policję. W przypadkach niezagrażających życiu pacjenta dyspozytor udzieli informacji, w jaki sposób pomóc pacjentowi lub kto jest w stanie przybyć na lekarską wizytę domową.
Tak jak tutaj kolega Marcin, gdzie jest kolega Marcin tam? Tu, tu. Podpowiada, po urazie głowy mogą wystąpić jakieś omamy, co świadczy o uszkodzeniu mózgu. Więc to już jest tak mocno średnio. Wstrząs Same objawy wstrząsu to wymioty, niepamięć wsteczna, yy, brak zachowania równowagi, tego typu rzeczy. Natomiast omamy to już tam jest gorzej. Jakieś mogą być krwawienia, więc od głowy można było, mo-, można było zacząć, natomiast rękę zrobiliście jako pierwszą. Yy, Kolejna rzecz, w momencie, w którym zaczynamy usztywniać, ręka jest zepsuta, złamana, strzelił staw łokciowy, w tym wypadku zresztą darłem się, że łokieć mi boli. Sta-, zostajemy to w pozycji zastanej. Ta ręka była tak, no.
Też było, żeby zrobić formę gotową na wykładach z drugiej ręki zdrowej.
O, do tego właśnie pnę. Ręka była w ten sposób, wy domierzyliście i zgięliście tą rękę. Jeżeli tam staw byłby uszkodzony, to po zgięciu porozcinałoby mi wszystko w tym łokciu i byłoby źle, a druga ręka działała. A one są takie same.
Тобто на здоровій руці треба спочатку шину згинати,
Na zdrowej ręce, bo zdrowo można ruszać, do, do, domierzyć, jak to ma być
а тоді ні,
То, то ви просто не пам'ятаєте, вам погано.
konkretnie. No i dobandażować zdrowo.
Це ми робили, це ми робили, робили так, да.
Z nogą, z nogą było o tyle łatwiej, że leżała normalnie, więc to w sumie było bez, bez znaczenia.
І з ногою теж робили так, да, да.
Yy, co jeszcze? Yy, mieliśmy trochę panów w ekipie, ja swoje ważę, wiem, mam w domu lustro i wagę, was zaskoczę.
Bark mnie boli.
No nie dziwię się, ważę sto kilo, więc <laughs> można było się wymieniać.
Вітаю.
Jesteśmy drużyną w momencie, w którym pomagamy pacjentowi. E, tak jak mówiliśmy na szkoleniu, po to mamy kilka osób do pomocy, żeby się wymieniać, żeby się wspomagać, bo jak gdybyśmy na przykład co trzy kroki się zmieniali, to w sumie tylko ja bym się spocił podczas tego chodzenia. Wy byście byli zadowoleni. A poza tym chyba nie mam uwagi. To reszta było.
Коротше, ти що ж?
No i przede wszystkim znaleźliście pacjenta. I to jest najważniejsze. Także nie lekceważcie takich podstawowych umiejętności. Wspomnijcie moje słowa za rok, piętnaście lat, czy tam dwadzieścia, że będziecie musieli komuś pomóc. Żonie, mężowi, dziecku. Tak? Pamiętajcie o tym. Także ja dziękuję. Zwycięzca, drużyna, która zwyciężyła w górę, ręce, żebym ja to wiedział.
Większość, większość ukraińska, tak?
Tak?
Większość ukraińska.
Pani, tak, pas zwyciężył.
Пазю.
Dobrze.